Kilka osób prosiło mnie, kilka osób prosiło mnie, żeby pokazać siebie jeszcze raz, żeby nagrać z tobą jeszcze jeden filmik ładny. No i dlatego nagrywam taki filmik z naszą uratowaną Agatką niedawno. Agatka jeszcze parę dni i pójdzie sobie tutaj do stada. Na razie siedzi troszkę tutaj zamknięta. Puszczamy ją czasami tu na korytarz i z innymi osiołkami. O, zobaczcie, jaka jest piękna. Zobaczcie, jaka to piękna ośliczka. No. Jak kartofelek masz ubarwienie. Może pójdziesz do stada i się zaprzyjaźnisz z kartofelkiem. Chociaż kartofelek to dzikusek, on taki jest mało towarzyski. On takim jest typem samotnika jak Lusia. Więc zobaczymy, jak to będzie. No, napij się wody. Napij się wody. Hmm? Chodź, pokażę ci, żeby wszyscy się ładnie widzieli. Jaka jesteś śliczna. Jaka jesteś śliczna dziewczynka. No, pokaż, tak ładnie skaczesz. Przedtem tak ładnie skakałaś do góry. No, zobacz, tu jesteś w telewizji. W telewizji jesteś tutaj, no. Jesteś tutaj w telewizji, tak, tylko bez kopania, bez kopania. No. Fajna jest ta ośliczka Agatka. Agatka żyje tylko dzięki wam. Mieszka tu sobie, u nas na farmie. Mieszkasz na farmie tu u nas. Na razie jest na kwarantannie, siedzi sobie tutaj w boksiku. Wypuszczamy ją na korytarz trochę, ale o ile ona ma, może być z siedem miesięcy. Taki podrostek jest. Pójdzie niedługo tam do, do tego naszego kucykowego przedszkola. No, wody się napije chyba. No, napij się wody. Pójdziesz do osiołków? Może cię puścimy niedługo, za, za jakieś dwa trzy dni. No chodź, chodź tutaj, chodź tutaj. Masz. No, to ci... O, widać, że je siano, bo jest z mordy wstaje kawałek siana. No, pokaż tą mordkę. Pokaż tą mordkę, no. O, proszę bardzo. Siano. Pójdziesz do Kajtusia, do Wojtusia, do innych. Wtedy nagram już taki filmik, jak się bawicie razem. A na razie jeszcze kilka dni musisz tutaj postać. Także tak wygląda nasza Agatka. Jest prześliczna, jest dosyć śmiała, podchodzi. Trochę tak bryka jak źrebaczek. Tutaj czas, czasami skacze po tym boksiku albo na korytarz, jak ją wypuścimy. No. Futro ma gęste, także spokojnie będzie mogła iść do stada. Tak? Będziesz mogła iść do stada. Będziesz mogła. Hm. Także jeszcze raz dziękuję tutaj za pomoc dla tej wspaniałej małej ośliczki. Zapraszam jedenastego stycznia na dzień otwarty. Będzie można ją spotkać. Będzie można ją spotkać, tak. Do zobaczenia, cześć.